Dzień dobry.
Dobra. Dzień dobry.
Jest ze mną Jezus Chrystus.
Tak, to ja ten sam, co w poprzednim odcinku, no ale tym razem e, z, z nowym nickiem.
Z nowym nickiem. Tak, żeby mi dawali pieniądze.
Postanowiłem się nawrócić.
Mhm, dokładnie. I co ja tu miałem?
Gramy na serwerze my S G kropka p l, polecamy.
A, a że jesteśmy fejmami, to...
I gramy, gramy w rundę T N T Run. No to to jest takie coś, że jest taka platforma, to znaczy kilka poziomów na tej platformie.
Dokładnie. Tak jest.
I się po niej po prostu chodzi. I to T N T spada. O, chodź tutaj.
Na co?
Mm, e, na arenę trzynaście.
Już szukam.
Ra.
Ludzi jedenaście.
Jestem.
Arena jedenaście. Arena dwadzieścia. O, arena trzynaście. Co tu jest dla V I P ów?
Dobra, już wychodzę z tej areny, bo ty nie weszłeś, widzę.
Yy. Arena czterdzieści dziewięć?
Ehm, czekaj, czekaj, już tam biegnę, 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 biegnę. Arena czterdzieści dziewięć, tak?
Mhm.
Gdzie ona?
Tam na prawo. Ojej.
Nie ma czterdzieści dziewięć.
Jest nas... Jest, jest nas tylko czterdzieści dziewięć. Dołączyć do areny czterdzieści dziewięć, jest nas trzech tylko.
O, rzeczywiście, rzeczywiście mam. No i jestem. No i tam jest takich... Chyba z pięć było poziomów, kiedy spadniesz.
O, jest.
Potem się normalnie chodzi, skacze, żeby nie spaść, tylko chodzi. Gdzie jesteś, Lizardon?
Um, o tutaj.
O. I kiedy się zaczyna, to wszyscy spadają z góry jednego i się rozchodzą.
<laughs> O co chodzi tutaj? <laughs> No to siup.
No i dobra, zaczynamy. Teraz musisz chodzić i uważać, bo inni są takie te ćwoki i podstawiają ci nogi tak zwane.
No co?
<laughs> Od razu spadłem.
Lol, ile tu jest rzeczy! Spadłeś?
Od razu, od razu spadłem, no nic.
I co, jesteś poziom niżej? A ja też.
Aha.
<laughs> Też spadłem. Nie, nie spadnę tym razem. A lag, lag. Nie, nie może być lag.
<laughs>
Nie spadnę. <laughs> No serio, ktoś mi tu dziurę wstawił. I kolejną.
Patrz. T N T Run jest... Ej, o, jest coś takiego jak double jump.
Jak klikasz dwa razy spacją. Ej, czemu ja, ja co jeden poziom spadam? <laughs> Jestem na samym dole.
<laughs> Ja jeszcze nie.
Nie.
Ja jestem chyba jeszcze nie wiem gdzie.
A nie, to nie jest sam dół.
A ja, co, widzisz mnie? Jesteś z orzechy jakimś takim?
Co nie, ja jestem... No nie, jednak to jest sam dół. Kurde, no.
Dedłeś?
Jeszcze nie. Taki fail.
Aj, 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 dobra, żyję, żyję. A nie, no spadłem jeszcze.
Ale, ale, ale Aleksandra.
No serio, dalej spadłem.
Ale, ale, ale ładna. Tak, taka, taka skromna.
No nie, nie spadnę.
No, ile... I, i na kanale Lizardon ile wybiło subskrypcji?
A nie wiem, nie patrzyłem. Nie patrzyłem.
No to wymyśl, kurde, dwie,
Mi trzy chyba tam są.
trzy. Nie wiemy od kogo. O, dedłem.
Ja jeszcze nie zdedłem.
O, no dobra, tam ja będę tutaj. Bardzo ładny serwer. Ma wiele rund. Blitz, Survival, Que, Que, Q, Gun Game, The Wall, Skywars, S C B, Villager Defense, T N T Run, jeszcze parkour jest.
Czekaj, lagi jakieś. Dobra. Co idziemy? Idziemy w coś czy nie?
Co?
Czy kończymy?
To już chyba dedłeś już?
Tak.
To chodź na to miejsce, co byliśmy wcześniej.
Czyli na T N T Run.
No przecież ty jesteś ciągle na T N T Run.
Hmm.
No to chodź na T N T Run i na to miejsce, co wcześniej.
Nie mogę, you are, are already connected to this server. No dobra, to pożegnamy się w osobnych miejscach.
A to chodź na tego, na Skywars i tam wcześniej, pamiętasz?
Tam Skywars, jaki Skywars.
Yy, na lewo.
Ja jestem na samym tym początku, jak się deda, to ja jestem tutaj, gdzie się pojawiłem na początku.
Ale jesteś ciągle w grze?
Jestem na serwerze, poczekaj, o czekaj. Mhm, dobra, już wiem gdzie jestem. E, gdzie my zaczynaliśmy?
O!
Chyba tam.
Na, na tym, na świetnesach.
Ej, chodź koło tych aren.
Gdzie?
Koło tych, gdzie się wybiera arenę. Może.
Skywarsy?
Nie, tutaj gdzie byliśmy.
No, tak, no, kurde. No, jestem i co?
Ej, w którą stronę? Jak patrzy?
W lewo.
Jak patrzy się na tam, to w lewo. Dobra, to idziemy. O, widzę cię.
No, ja, ale na Skywarsach było lepiej, bo widać było tak fajnie. Dobra, tam. Chodź.
F pięć.
My się żegnamy.
Do widzenia.
Łapkujcie, subskrybujcie kanał i będzie więcej takich filmów z tego serwa, bo jest bardzo fajny.
Będzie
Dziękujemy, do widzenia.
do widzenia.